Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. Nagrywam dzisiaj odcinek z G T A pięć Chaos Mod. Postanowiłem, że ukradnę sobie y, serię od Kalucha oraz zagranicznego youtubera oraz streamera Dark Vipera. Tylko że Kaluch robi to po prostu w postaci odcinka, a natomiast Dark Viper nagrywa Chaos Moda z pomocą y, czatu z Twitcha. Ja niestety nie mam, znaczy mam Twitcha, ale jeżeli rozpocząłbym live'a, to by było zero osób, także taki, e, taki odci-, tak, takie coś by po prostu się nie sprawdziło. Natomiast nagrywam odcinek single playera, czyli w sumie kopiuję Kalucha, można powiedzieć. Ja mam naj-, wgrany najnowszą modyfikację Chaos Mod. Dzisiaj moim zadaniem będzie przejechanie stąd na sam koniec mapy. Nie mam, nie mam odkrytej mapy, ponieważ mało grałem, jest to nowy, jakby nowy zapis, y, nowy zapis gry, ale wszyscy wiemy, trzeba dojechać do Paleto Bay. No więc co? Ja robię cięcie i widzimy się za sekundę. No to co? Zaczynamy pierwszą próbę. Już Chaos Mod załączony, zobaczymy, jak mi pójdzie. Nie wyłączałem żadnej, e, z, z modyfikacji, w sensie mam włączoną każdą możliwą opcję dostępną na Chaos Modzie, także jest tego bardzo, bardzo dużo. Można wręcz powiedzieć, że nieskończoność, bo nagrywam tylko dwudziestominutowy odcinek i myślę, że nawet jednej czwartej z tego wszystkiego tutaj nie przerobię, ponieważ zginę. O, fajnie. Już na sam początek wybuchły mi opony, ale nie ma co się martwić. Ja dojadę nawet bez opon, widzowie. Dopóki nie zginę, yy, nie spawnuję nowego pojazdu. Oczywiście w razie czego to po prostu wymienię tego już w sumie szrota, yy, na coś innego. Ale póki, póki jeszcze jeździ, to mogę nim pojeździć. Szczególnie, że tutaj nie ma nic fa- No dobra, wiecie co? Random enemy? O kurde. To jest ten! Z fabuły Ortega, czy jak on tam miał? No to nieźle, widzowie. Czemu on był nieśmiertelny? Widzieliście go? Jesteśmy już, y, w następnej próbie. Jest to próba numer dwa. Daję sobie pewnie trzy, cztery, może pięć, jak będzie bardzo źle. Odpalamy Chaos Moda. A nie włączyłem waypointu, a ja bez waypointu nie dojadę, bo aż tak mapy nie znam, jeśli mam być szczery. Szczerze mówiąc, to nigdy nie, nie poznałem dobrze mapy w G T A pięć, a gram w tą grę już od dwa tysiące siedemnastego roku, szesnastego, coś koło tego, już bardzo, bardzo długo. Na P C ta przerzuciłem się jakoś niedawno, dlatego właśnie też między innymi jest ten nowy zapis. Wcześniej grałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, potem miałem bardzo dużą przerwę. Aha, no dobra. Ruiner to Ruiner to raczej nie jest coś, co przesz-, przeszkodziłoby nam w podróży na drugi koniec mapy. Na razie jest lightowo. Na pewno jest lepiej niż wcześniej, bo już przejechałem dłu-, dłuższą odległość niż wtedy i to o wiele dłuższą. Yy, mam nadzieję, że mi się to uda w końcu. Jeżeli nie, no to, no to trudno.
Coś się dzieje! Wszystko przy-, się przygniata do ziemi. Przynajmniej mi nie zabiera obrażeń. No to nieźle. Dobra, mamy ko- <laughs> Nawet nie zdążyłem wyjechać z lotniska dobrze. To będzie naprawdę... Jezu, ciekawy odcinek. No niech to minie szybciej. Dobra, przynajmniej... No, spawn B M X, ale raczej ja go nie będę używał. Wątpię, żeby było mi to potrzebne w takiej, tak, tak dalekiej podróży. Ja bym na B M X-ie nie chciał przejeżdżać dziesięć kilometrów. No chyba, żeby mi zapłacili, to wtedy. W sumie. Za siano to bym, to bym mógł. Prawdopodobnie będzie to nudne jak cholera. Ale no cóż, co ja zrobię. Fajnie. To nie ja, spójrzcie na efekt po prawo. Ten chaos mod naprawdę mnie nie lubi. Myślałem, że będzie trochę lepiej, ale po tym co widzę tutaj, to jest naprawdę tragedia. Jeszcze gdybym wyjechał na ten, na autostradę, to może byłoby troszkę, troszkę lepiej, ale co się dzieje? Tugę mi zrespiło na mordzie. Widzowie, to jest tragedia. Ale szczerze mówiąc, to nie patrząc na to, jak bardzo ten mod stara się mnie udupić, to jest mega zajebisty i naprawdę nie żałuję, że go pobrałem. Mam już nagrane parę odcinków na zapas, między innymi z Minecrafta, z Bedwarsów. Natomiast mam pewne problemy techniczne i... Jezu święty. Natomiast mam pewne problemy techniczne i nie wiem, kiedy ten odcinek wleci. Tak samo nie wiem, kiedy ten wleci. Nagrywam go, e, jak jest, e, trzeciego marca. E, no i nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, kiedy może wlecieć, naprawdę. Jest to dla mnie wielką niewiadomą oraz zagadką. Jak na razie... O, fajnie, fajnie. Wielki blur, ale F P S-y spadają. No i tak to ja mogę jeździć, widzowie. Bez okularów. Najlepiej. Dobra, mam teraz jakąś przeszkadzajkę, która się nazywa What's Happening, ale nie mam pojęcia, co ona może oznaczać, ponieważ jakby nie widzę, żeby coś się strasznego działo i przewaliłem aż ciężarówkę z tego podniecenia. Nie wiem, jakby wygląda na to, że jakby chaos mod się wyłączył, bo nie ma paska na górze, ale gdyby się wyłączył, to... Co się dzieje? Co się s-, Co się stało? Czy ten, czy ten, czy ta modyfikacja, to, to, to co mam teraz włączone, to sprawia, że nie wiem, jakieś losowe efekty narzuca? Policja mnie wciąż goni, mam jedną gwiazdkę, a wciąż mnie gonią. Nie wiem jakim cudem, jak już przejechałem z dwa kilo... Co się dzieje? Czemu auta wybuchają mi na mordzie? Halo? Tu jakiś człowiek leży, na mo- z motora spadł. Co się... Co, co tu się dzieje najlepszego?
Ja nie mogę, widzowie, znowu policja i przywaliłem w ciężarówkę, że ja jeszcze żyję, to jest cud. Ale na pocieszenie zostało tylko pięć kilometrów i myślę, że jeżeli ten challenge się uda tak szybko, to dorzucę sobie do niego coś jeszcze, jakieś, nie wiem, napad na sklep albo coś takiego. No mówię, że jakby nie, nie ukrywam się z tym, że ordynarnie kradnę serię od Kalucha, nawet nic, nawet nic nie zmieniłem, szczerze mówiąc. Jedyne co zmieniłem to wygląd Franklina, bo mam pewien problem z zainstalowaniem modów na ciuchy. To jest właśnie dziwne. Mody na... Znowu wy... Co jest? Tak, noktowizja mi się od... No to nieźle, widzowie. Zginąłem od walenia w ciężarówkę. Dobra widzowie, lecimy z próbą numer trzy. Odpalam Chaos Moda i jazda. Zobaczmy, jak daleko dojadę tym razem. Wcześniej przejechałem y, siedem kilometrów, co jest naprawdę w sumie sporym wynikiem, bo mam do przejechania dwanaście y, i to jeszcze na Chaos Modzie to jest coś naprawdę niebywałego. Nie wiem szczerze mówiąc, co mam gadać, bo jakby trzeba, muszę, muszę nawijać cały czas, a jest to dla mnie trochę trudne, bo zazwyczaj nagrywam odcinki z jakichś gierek online. O, Killer Clowns, super. Nie, no nie, nie wyjechałem nawet z lotniska, proszę was. Ej, ale w sumie spoko jeździ ten samochód, tylko nie spodziewałem się, że aż tak się będzie ślizgał, ale samochód jest generalnie git. Na pewno jest lepszy niż Banshee, natomiast to jednak... A nie, bo ja wcześniej zmieniłem to, no tak, bo ja potem z tej Banshee wys... G T A dwa! Myślę, że ta seria... Aha. Myślę, że ta seria byłaby o wiele ciekawsza, gdybym miał kamerkę, natomiast... No nie stać mnie, widzowie. Jeszcze mnie nie stać na kamerkę. Kupię ją na pewno za niedługo, ale na pewno będzie to już po remoncie pokoju. A, no tak, ten sam efekt co w G T A dwa, jak się rozpędzę, to kamera się oddala. W sumie mógłbym grać na takiej kamerze, jest dosyć... Dlaczego samochód mi skręca w prawo? Nie mogę nawet obrócić kół. Teraz w sumie nic z tym nie zrobię, no bo nawet pedy skręcają w prawo. A nie mogę obracać kołami. No to fajnie, no to chyba musimy to przeczekać, ale... Dobra, lecę z buta. Po co mi samochód? O, i tak mi zniknął, bo jest teraz efekt, żeby wyrzucić aktualny samochód. W sensie wyrzucić, żeby zniknął, wiecie o co chodzi. Dobra, wyjechałem z lotniska, nie jest najgorzej, już trzy kilometry przejechane. Nie jest to tak dobry wynik jak wcześniej, ale jest na, na pewno lepszy niż w pierwszej próbie. Co to jest Dead Eye? Co to robi? Prawdopodobnie myślę, że to może być związane z Red Dead Redemption dwa, tam się kogoś zabijało. Znaczy, zanim się kogoś zabiło, to się miał taki efekt, że po prostu można było nacelować y, osobie w, powiedzmy w głowę i Artur strzelał dokładnie w głowę. To samo było w jedynce.
O fuck. Simon Says. Nie, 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 nie. Teraz nie mogę puścić A, dopóki nie minie mi ten... Kurczę, no. Znowu coś ze skręcaniem. To się przedłuża tylko. Szybko znikaj, znikaj, znikaj. Simon Says potrafi bardzo udupić. Widziałem wiele razy, jak Dark Vipera Simon Says udupiło na samym prologu. Z Meteor Shower, no nie. I po prostu musiał cały czas y, iść, trzymając C i patrząc do tyłu. I dwa razy timer speed, że co, że się szybciej czas mija? Nie, no mija się tak samo, co nie wiem. Kiflom. Co robi Kiflom? Aha, wszyscy mówią do mnie Kiflom. Nie wiem, czy to słychać, ale ja to słyszę, jak ludzie z samochodów nie pozdrawiają Kiflomem. O, Jezus mi powiedział Kiflom, fajnie. O, i cały czas teraz będzie mówił. Fajny, fajny. O! Co jest grane? Przeteleportowało mnie do znacznika na, na mapie, <laughs> a mój znacznik był w Paleto, czyli w moim miejscu docelowym. No to nie no, nie ma, nie ma oszukiwania, byłem gdzieś w tej okolicy, więc robię cięcie, wracam tam, nie ma czasu, bo meteoryty mnie zaraz zabiją. Wi- co się dzieje? Virtual Reality, mam ten motyw jakiś. Nie, no to będzie tragedia, nienawidzę jeździć na pierwszej osobie w tej grze. Jest chyba... Co? Co się dzieje? To jest to hakowanie. No to sobie poczekamy, widzowie. Żarty chyba. Jeszcze to H tak wolno idzie. Stop and stare, fajnie. Wysiadło mi z pojazdu i teraz Franklin nie wiem, czy będzie się ruszał, czy nie. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ojoj. Dobrze, udało się. Śnieg, fajnie. Będę się teraz ślizgał jak... Jezus Maria, widzowie. Ale powiem szczerze, zajebisty mod, serio. Kocham go. I myślę, że nieraz będę sobie robił jeszcze takie challenge, tylko może nie z przejechaniem całej mapy, ale na przykład jakieś misje, coś tego typu. O, furgon opancerzony się zrespił. Bo mega mi się to podoba i bardzo fajnie się to nagrywa, szczególnie jak mam takie jakieś dziwne modyfikacje typu właśnie, że Jezus przejmuje kierownicę i, i jeszcze potem próbuje mnie rozjechać. Najgorsza jest chyba ta z tym teleportowaniem do waypointa, bo wtedy no, muszę wracać do punktu, w którym byłem. O, night vision, super. To jest noktowizja. Tamto, co miałem wcześniej, to było termowizja. Sorry, widzę, pomyliło mi się. Wcześniej to miałem coś takiego, że ten... Fake death, tak, dobrze, całe szczęście. Już ten, nie daje się na to nabierać, bo widziałem to tyle razy na odcinkach wszystkich, że... Aha, wszyscy mnie wyzywają. Jezu, i first person znowu, najgorzej. Nie cierpię tego. Co się... Co się...
Set... Powinienem być w jakimś randomowym samochodzie, a jestem poza samochodem. Jezu, ile mam teraz tych efektów. Random Companion. Powinno być go widać, ale mam noktowizję, więc go nie zobaczę. Mam telewizję na życzenie, co się dzieje? No i teraz to ja mogę jeździć. Po co patrzeć na drogę, skoro można sobie oglądać telewizję? Tesla be like. Albo po co trzymać za kierownicę, skoro można sobie zasnąć i, i się rozbić gdzieś. Bolo skład. Co się... Co, co, co? Ballasów mi zrespiło. A ja jeszcze nie mogę wyłączyć pierwszej osoby. Aha, bo to mój ziomek jest, dobra. Ale patrzcie, gdzie jestem, widzowie, patrzcie. Ostatnia próba. Nie wierzę. W sumie to dojechałem. Udało się. Aha, deszcz samochodów. Udało się, dojechałem i wcale to nie był taki krótki odcinek. Był raczej normalnej długości. Kurde. Dobra, trzeba zająć się tymi ballasami. Gdzie oni są? Skurczybyki. Dobra, to co? To by było na tyle. Dojechałem do miejsca, przeżyłem, ostatnia próba była. I myślałem szczerze mówiąc, że zajmie mi to trochę więcej czasu po tej pierwszej próbie, jak zginąłem na lotnisku. Ale bardzo, bardzo przyjemnie się to nagrywało. No i co? W sumie to tyle. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemka!